No i proszę, proszę, zobaczcie, kto podjechał. <laughs> Ja się kręcę. Aj, fajna. Dzień dobry.
Tutaj Sergiusz się z tyłu siedzi, jeździ, a nie z przodu.
Tak? Jak prezes?
Tak.
No to idę do tyłu, co?
Dawaj.
Kurczę, ale zobacz, jaki kawał klocka.
Zamknij drzwi, bo auta podjadą.
No, super, super. Dobra, spróbuję tutaj jednak.
Cześć.
Cześć. <laughs> No.
Fajne, co? No to spać dzisiaj nie mogłem.
No słuchaj, no fajnie, fajnie, naprawdę.
<laughs> A tu jakieś...
No, pierwszy raz dotykam. No bardzo, bardzo. Powiedz coś dobrego o tym samochodzie od razu.
Nie wiem, dopiero jeżdżę nim dwadzieścia minut, ale...
Pierwsze wrażenia.
No jest, jest kosmos, naprawdę. Zobacz ile miejsca.
No super. No tak, naprawdę. Jo, zobaczcie. Sześciomiejscowy. To naprawdę jest petarda. A to wszystko można złożyć, tak? I normalne?
No.
No super, super.
Wielki, nie?
No, dobrze.
A tu jest jeszcze szyberdach drugi, nie widziałem. Tam z tyłu.
No. Tu normalnie ręcznie. A z tyłu elektronicznie.
Ja się tu na chwilę zatrzymam, muszę go zobaczyć.
Spoko.
Patrz, nawet tu masz, kierowca ma ten, na nogi.
Tak samo? Ja myślałem, że tylko pasażer to ma.
No.
Czyli dla prezesa to kurde, dla kierowcy to nie wolno, ale się okazało, że jednak. <laughs>
Dopiero odebrałem.
Dopiero odebrałeś?
No.
No, super, super. Gdzie to jestem? O, tutaj. Ja. Ale duży. Zobaczcie, jakie te opony. M dwadzieścia jeden, dwa osiem pięć cztery pięć. Ja.
Nie no, wygląd oczywiście jest bardzo i to bardzo.
Ja mnie martwią te fotele.
No bo chyba nie chcę, nie chcę.
Patrz, on nie chce tak na płasko.
No ciężko to będzie spać jak w Tesle. A te, a te tylne składa się? Jak to się złożyć? Jest tam z tyłu jakiś może ciskawki? A, słuchaj, tutaj jest. A nie, to po prostu...
Jak w Hongshi.
No.
Nawet.
Tutaj też jest jakiś, ale coś ono nie, nie działa na razie. Albo ja to nie umiem łączyć.
Patrz, samo się robi.
Aha. No to super. To teraz, a, te, a to złoż? To? O, dawaj, dawaj. Tu chyba działa jak, jak siedzisz.
Patrz, co tutaj jest, green, yy, hubu chyba tak.
No tak, widziałem, widziałem. Spoko.
No jakoś...
Słuchaj, słuchaj, musisz tu jakieś dać, nie wiem, walizkę albo coś, to w dziurę.
Ale patrz, uchwyty tu na napoje, tu gniazdko masz.
Tak, tak, no, no naprawdę fajnie.
Jak w kamperze.
Ale ten dla czegoś nie działało mi, pewnie jak siedzisz, wtedy czujniki zalapają i wtedy tu działa, nie?
No. A ciekawe czemu...
Bo tam masz pult, tak? O, drugi też można złożyć. Ciekawe, czy to się teraz złoży? O, to się samodzielnie. Okej.
No. Będzie lekko pod górkę.
No ale tak, lekko idzie pod górkę, ale spoko. Spoko jest. No dasz rady chyba, nie?
No.
<laughs> Tak?
A to jest Type dwa. Pewnie hubu. I hubu.
Okej. Ale to dostałeś...
Nie, do samochodu.
Tak? O, no to bardzo dobrze. Czyli KIA normalnie działa z Greencellem.
No, z Greencelem.
No bardzo dobrze. To mi się podoba.
Fajnie.
No tak, a jak to się podnosi fajnie. I nawet, nawet trzeci od razu. Wszystkie, wszystkie trzy. I zobaczcie, teraz powinno się podnieść te... A nie, to już ręcznie. Opuskaje się automatycznie, ale później, żeby podnieść, to trzeba to ręcznie zrobić. No.
Znaczy to jednak...
No.
Tu mało miejsca.
Mało, ale wiesz, dla sześciumiejscowego to powiem szczerze, jest okej.
Ale masz roletkę, zobacz. Widzisz? Tam.
Aha.
Jak złożysz te siedzenia, to tam wkładasz sobie i masz normalnie zakrywany bagażnik.
Tak, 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 to można... Tak, normalnie tam się wkłada roletka i działa. No super.
Fajnie.
No tak. Kurczę, przytuliłby.
No i to trzysta ileś tysięcy kosztuje.
<laughs> Chętnie. No to spoko.
No dobra.
Ja z tyłu będę siedział, Damaris prowadzi?
Tak? Dobrze. <laughs> Super. Ale tu miejsce jest. Fajnie. Patrzyłeś, co tam jest z przodu? O, piszę nawet dwa razy.
Mały bagażnik.
Raz, dwa. Idziemy, zobaczymy. Szybko. O.
No nawet nie taki mały.
No, nie jest mały.
I tu masz adapter do tego.
A, żeby jak, jak tam witu, o, żeby oddawać taki, żeby tam...
Oddawania prądu.
A ile? Półtora, dwa kilowatty można?
Będę testował.
Nie testowałeś jeszcze, super. Ale zobaczcie, jakie kołsy.
Fajna, nie?
No, super. I to dwa tygodnie masz, nie?
Klas. No.
No, gratulacje.
Teraz dzisiaj dwa tysiące kilometrów.
No, super. Tak.
A łącznie zrobię nią jakieś pięć tysięcy kilometrów, pięć sześć tysięcy.
No. Zaraz czekaj, spróbujemy. O.
Płyn hamulcowy?
Jest, dobra. Tu jest płyn, tutaj.
Nie, chłodniki.
Tutaj jest co? Tu jest...
Do hamulca.
Nie, nie, to nie dla hamulca, to klima.
Nie? Do klimatyzacji, no. A tu są hamulce.
Klima, tak, no. Fajnie. A tu jest właśnie ten do chłodnicy. No super.
Tu zobacz wyciszony.
No, fajnie, fajnie.
Tak.
Dobrze, to zapiszesz się do nich jakoś po, po tobie, jak, jak, jak wrócisz. Chyba że nie, nie oddasz go, nie? Od razu, <laughs> od razu leasing i jazda, nie?
Chyba nie.
Ale lub, uwielbiam takie samochody, naprawdę, słuchaj, po prostu jest.
A dawno nie miałem takich emocji, nie?
Tak, tak.
Nawet jak była premiera modelu trzy teraz, to tak nie miałem emocji takich jak teraz z tą Kiją.
No tak, kurczę.
Zupełnie co innego.
Ale jazda.
Tyły, nie?
Ale zobacz, ile miejsca.
Widziałeś to? Patrz.
Zobacz, ile miejsca. Jać.
No to masz tak, o.
No, super.
Tyłeczek i głęboki.
No to jeszcze takiego nie wiedziałem, schowka z tyłu.
Tu sobie masz pod nogi.
A też masz to samo. A daj do końca do tyłu. Tak. Czy da się wyprostować, nie? Nie wiem. A o. Zadziałało.
Super.
No. <laughs>
No, tu roletki, patrz.
Cyk.
Wow.
No, fajnie.
Ja jadę z tyłu, <laughs> naprawdę.
<laughs> To bierzmy jako kierowca, słuchaj.
Nie no, tutaj jechać.
No. Zawieszenie chyba nie jest pneumatyczne.
Nie.
No nie, chyba zwykłe. Ale jednak, powiesz później, jak, jak, to, jak to na dziurach i jak to wygląda na zakrętach i tak dalej.
No.
Bo po dwóch tygodniach, po sześciu tysięcy kilometrach chyba będziesz miał.
Po, po, po Włoszech jeszcze.
No właśnie. Tam, tam co mi się nie podoba, za, za bardzo te autostrady za wąskie są, wiesz, to, to uważaj takie klocki.
No a to auto jest wielkie, nie?
No tak, uważaj takie, <laughs> takie klocki masz, ale zobaczcie, jak to się...
Tu nic nie widać z przodu. Tu masz ten regulację taką. Fajnie.
No, super. No. Perforacja, wszystko jak powinno być. O, to mi się podoba. Znalazłem skrzynkę dla pieniędzy.
Tutaj wyprofilowane, nie?
Tak, naprawdę, naprawdę jest wygodnie.
Porządny fotel, nie? Tu ten zagłówek.
No, siedzisz jak, jak król po prostu.
Jak król świata i król elektromobilności.
<laughs> Tak, ale zobaczcie. Jest podkładka, podstawka, perforacja, jakie szampany.
Szampan? Don Perignon?
No, co chcesz, co chcesz, ile chcesz i gristoje, tak.
Czy Gristoje?
I z tyłu miejsce, zobaczcie, dla dzieciaków, dla, dla kogo chcesz. Można złożyć.
Patrz, Isofixy cztery, tu.
No. Tu też izofiksy są.
W Tesli chyba nie masz w trzecim rzędzie Isofixów, nie?
Nie ma, nie ma.
No. I tu z przodu pewnie jeszcze też masz.
To nie wiem, ale tutaj tych przystawek,
Nie, z przodu nie masz. No ale cztery to i tak dużo.
micro S. Tak, tak, dużo, dużo tego wszystkiego.
Jaka szuflada duża.
No super, super. Tam jakieś parę, parę pojemniczków, nie?
No.
Fajnie, fajnie, ale...
Tu masz na odcisk palca od uruchamianie, widzisz? Możesz sobie zaprogramować i odciskiem palca uruchamiasz auto.
A to... Naprawdę?
No.
Super. Ale klocek, zobaczcie jaki, jaki gaz, jaki hamulec. Plus minus.
Tu jak w amerykańskich, nie?
Tak, tak, plus minus, to mi się podoba.
A ta kierownica jest fajna, bo jest taka bardzo gruba, nie? Bardzo przyjemnie się jedzie.
Tak, tak, i przyjemna na dotyk właśnie.
A jest, patrz. Drive mode, terrain mode. Czy masz jakiś tutaj?
Okej, widzę, widzę. Snow, mud. No widzisz i...
Coś tam da się. I drive masz jeszcze, nie?
No, no, no. I normal, sport.
No może sport.
No,
<laughs> Fajnie.
super, super. No to fajnie. To czekam na od ciebie na, na, na wideo, na, na relację.
Będzie za parę dni.
No super, super. Ale z tyłu siedzisz po prostu, powiem szczerze, jak, jak król, zobaczcie. No to jest.
A tu?
No to tu już leżysz jak król.
Tu, tu, tu jest to podłogi, to jest fajne, nie?
<laughs> Tak, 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 też się podnosi, no.
Wow.
Ale zobaczcie.
Coraz, coraz ta elektromobilność nas przeraża, nie? Już siedem lat.
To już nie są zabawki, tylko to są naprawdę świetne samochody, nie?
To jest, to jest. No super. Taki nawiec ciekawy są.
Tak, Wojtek?
No i zobaczcie, żeby uruchomić to auto, nie ma żadnego przycisku tutaj, ani tutaj, ani gdzieś tam i trzeba to wyjść, że to właśnie dźwignia biegu i tu jest taki przycisk, zobaczcie, jego nawet nie widać po prostu. Tu uciskacie i wtedy, i wtedy samochód się odpala. Daj kluczyka, proszę.
Co, Sergiusz, jak auto?
Słuchaj, naprawdę jest petarda. Daj kluczyka, bo chcę odpalić.
Ja to nie mogę wyjść z podziwu.
Chcę odpalić i się nie da.
Ale jest, jest to...
Tak, kluczyk, zobaczcie jaki. Zobaczcie, jaki kluczyk fajny. To jest po prostu... No, no jest wygodnie właśnie. Trzymasz, trzymasz rękę na kierownicy i cyk, i to od razu sobie raz odpalił przyciskiem. O, no jest, powiem szczerze, naprawdę jest petarda. Można zmieniać tutaj drive mody, sport, normal, eco, my drive. No super, super. No i jeszcze można do wyboru śnieg, mud i, i Sahara pustynia, czyli wszystko, wszystko co, co mamy na naszej ziemi, wszystko można wybrać. No jest petarda.